Kia Picanto to w mojej ocenie jeden z najładniejszych samochodów segmentu aut miejskich, aut małych, segmentu mini. Ten samochód wiele osób krytykuje za wygląd, czego ja przyznam, że zupełnie nie rozumiem. Oczywiście o gustach się nie dyskutuje, tym niemniej swoje zdanie zawsze mieć można. I moje zdanie jest takie, że to auto z zewnątrz po pierwsze jest bardzo atrakcyjnie narysowane, ma taką dość, powiedziałbym, sportową sylwetkę, co przy autach miejskich jest rzadkością. One zazwyczaj mają jakiś infantylny wygląd. Po drugie, jest w niej kilka akcentów takich, których byśmy się nie spodziewali po aucie miejskim. Na przykład dodatkowe nakładki progowe, które tak wizualnie obniżają ten samochód i sprawiają, że wygląda na bardzo pieczołowicie wykończony z zewnątrz. Mamy oczywiście migacze w lusterkach, mamy fajne piętnastocalowe felgi o bardzo ciekawym wzorze. Ich rant jest polerowany, a wnętrze malowane. Szkoda, że na srebrno, nie na przykład na szaro, bo wtedy by bardziej można było zauważyć te różnice. Tym niemniej plus za to, że ktoś nawet w tak małym samochodzie zainstalował felgi piętnastki, które jeszcze są tak przyjemnie, ładnie wykończone. Z przodu mamy to, co w większości aut segmentu mini, czyli wybałuszone oczy w postaci reflektorów, ale również charakterystyczne dla Kii elementy, czyli tiger nose na grillu, światła do jazdy dziennej montowane standardowo, duży plus dla Kii, chociaż nie robi tutaj łaski, bo tego wymagają przepisy unijne, tym niemniej dobrze, że te światła są. To nie jest wersja Sport. Wersja Sport miała troszeczkę większy grill z wykończonym czerwonym takim paskiem, taką wstawką i to moim zdaniem jest wersja idealna, ona sprawia wrażenie świetne i podoba mi się najbardziej. Ta akurat tego zderzaka nie ma, tym niemniej wygląda atrakcyjnie. Z boku mamy chromowane klamki, to kolejny akcent, który sprawia, że to auto nie wygląda jak auto takie jak zabawka. Wszystkie samochody pokroju Toyoty Aygo, Peugeota sto siedem, czy nawet Citigo, Seat Mii, Volkswagen Up. Te samochody wyglądają troszkę jak właśnie zabawki, jak infantylne samochody, czy w infantylny sposób narysowane. To nie mówię tego w pejoratywnym znaczeniu, tylko po prostu no, taki dziecinny. Mają różne wesołe kolorki, jakieś dodatki. Wnętrza są rozplanowane dość dziwnie i jak o mnie chodzi przynajmniej dość nieatrakcyjnie narysowane, właśnie dlatego, że sprawiają wrażenie takich bardzo plastikowych, przekombinowanych jak półka z zabawkami siedmiolatka. W Kii tak nie jest.
Ale wróćmy do zewnętrznych walorów tego samochodu. Z tyłu zwraca uwagę duża szyba. Ten mm, zabieg stylistyczny miał, myślę, również na celu zapewnienie dobrej widoczności do tyłu, bo z tego auta z wnętrza faktycznie ta widoczność jest optymalna. Popatrzcie, jak dużo niżej ta tylna szyba schodzi poniżej linii okien bocznych. Nie dość, że to według mnie wygląda dość atrakcyjnie, to jeszcze znacząco poprawia walory użytkowe samochodu. Bardzo atrakcyjne światła z tyłu w wersjach dostępne również LEDowych. To akurat nie są LEDowe światła. Tak jak mówiłem, to nie jest wersja Sport. Wersja Sport ma czarny, matowy środek zderzaka. Tutaj to i tak większej różnicy nie robi, ponieważ zderzak i tak jest czarny. Tym niemniej na przykład w białym kolorze, co według mnie jest również najładniejszą kombinacją w przypadku Picanto. Ten czarny środek zderzaka w połączeniu z podwójną chromowaną końcówką rury wydechu, układu wydechowego prezentuje się świetnie, dojrzale i bardzo atrakcyjnie. Moim zdaniem Kia Picanto z wyglądu, ale również z innych swoich cech, o których powiem przy okazji kolejnych materiałów, to jest auto absolutnie niesłusznie niedoceniane na rynku. Ma mnóstwo zalet, wygląda bardzo atrakcyjnie, wcale nie jest przesadnie drogie, zwłaszcza jak porównamy je z konkurentami, a na pewno jest wyposażone znacznie, znacznie lepiej niż konkurenci. No a mimo to i mimo, że posiada siedmioletnią gwarancję, o której też powiem parę słów przy okazji innego filmu, mimo to jakoś yy, wielu egzemplarzy tego samochodu na ulicy niestety nie widać. Zapraszam na kolejne filmy z udziałem tego samochodu. Będzie ich dużo, bo ten samochód mam do dyspozycji na dłuższy okres czasu i na pewno powiem Wam ciekawe rzeczy i o gwarancji, czy jest realna, czy jest to tylko mrzonka. To będzie, myślę, dla Was ciekawe i dla osób, które się zastanawiają, czy warto wierzyć w tę gwarancję. I powiem wiele o wyposażeniu. Porównam prawdopodobnie Picanto też z innymi, z innym ciekawym przedstawicielem segmentu aut miejskich. No i co? I myślę, że coś ciekawego o tym samochodziku z moich filmów się dowiecie. Zapraszam.